Dzień doberek. E, witam w ten przedświąteczny dzień. Takie tutaj oto, takie tutaj oto cudo mamy piękne. Oj, zmieściło im się do pudełeczka. Bardzo ładnie. Zmieściło im się ładnie do pudełeczka. Teraz ja pokażę pięknie tutaj słuchaweczki Tonsila, nasze rodzime, bardzo cenione i bardzo polecane i bardzo dobrze oceniane przez społeczność audiofilską. No i zobaczymy, co tam w środku się mieści. Mhm. To ja na chwilkę wyłączę się i zaraz będę z powrotem. Jestem z powrotem, otwieramy paczuchę. Tu mamy wytłoczkę oczywiście, słuchaweczki. Uuu, coś bidnie, bidnie. Myślałem, że będzie chociaż kabelek do, do ładowania, a tu nic nie ma. Są za to za same słuchaweczki, bardzo ładnie, bardzo ładnie się prezentują. E, tutaj jest ładnie, bardzo milutki taki w dotyku. E, jakiś, nie wiem, P C V czy, czy coś podobnego. Czy tutaj jest na pałąku bardzo dobrze ułożona wyściółka. Chyba jest nawet wymienna, bo tu są śrubeczki widać. Tu z drugiej strony też, także będzie można chyba zmienić. Są regulowane, ale tylko w jedną stronę, w drugą stronę się już nie odginają.
Tutaj też nie za bardzo, ale chyba wystarczająco. Przymierzę je teraz na głowę i zobaczę, zaraz powiem, jak to się odczuwa. Bardzo przyjemnie siedzą na głowie. Nic nie czuć w ogóle, bardzo leciutkie są. Nic w ogóle nie czuć, żeby były. Mam różne słuchawki, mam Sony, mam Bluedio, mam Pioniery i Pionierki. I wydaje mi się, że te tonsilki bardzo przyjemnie, o wiele lepiej siedzą niż te Sony i, i te Pioniery. E, zaraz zobaczymy, jak się będą parować z telefonem. Spróbujmy. Jakie mamy tutaj przyciski? Aha, jeszcze chciałem powiedzieć tak. Mamy tutaj ładowanie U S B C, to jest plus. Jakby się bateria skończyła, albo jakby ktoś chciał lepszy jakość, lepszą jakość dźwięku, to mamy oczywiście mini jacka. I tutaj mamy przyciski. Tu mamy włącznik, wyłącznik i oczywiście jak się pewnie dłużej przytrzyma, to jest parowanie. Plus, minus to pewnie głośność yy, zmniejszania, zwiększania, yy, przeskakiwanie utworu w przód, w tył. Yy, I tutaj mamy jeszcze M. Nie wiem, co to jest M, ale się zaraz dowiem i zaraz wam powiem. Ha! Jednak wyleciało coś z pudełka. Jeszcze. Co tam mamy? Pewnie będzie jakiś przewód do ładowania i instrukcja. Przewodzik jest. O! Nawet są dwa przewodziki. Jack Jack i kabelek ładowania U S B, U S B C. No gdzie papierologia? A chodzi mi tylko o ten jeden przycisk. To ja się zapoznam z tym. Aha, czyli przycisk M to mamy y, aktywne A N C, czyli Wyciszanie otoczenia. Active Noise Cancel. I tu mamy tak, naciśnij i przytrzymaj przycisk M przez dwie sekundy, aby włączyć funkcję aktywnego tłumienia hałasu. Dioda L E D zmieni kolor na zielony. dwa. Przytrzymaj przycisk M przez dwie sekundy, aby wyłączyć. Czyli ten M przycisk służy do włączania, wyłączania A N C. No i to tak. Taka instrukcja jednak się czasami przydaje, bo ja nie wiedziałem, co to, co to jest w tym wypadku to M. Tutaj była instrukcja i się przydała. Czyli wkładamy z powrotem kabelki. Bardzo miło z ich strony. Tak właśnie się zdziwiłem, że nie ma kabelków. Nie ma kabelków. A się okazało, że były na samym spodzie, trzeba było wytrząsnąć z pudełka. Także jak kupicie te, te słuchawki, to trzeba te, to pudełeczko takie czarne wytrząsnąć z pude-, z tam ze środka tu na samym spodzie. Ja to teraz ładuję z powrotem do środka, bo to będzie dla córki jutro pod choinkę. I tu mamy oczywiście R czterdzieści pięć B T, bo są jeszcze trzydziestki piątki, to jest półeczkę niższe, i są pięćdziesiątki piątki i sześćdziesiątki piątki. To są już półeczka wyższe. Jakie tutaj mamy dane? Parametry mamy wersja Bluetooth pięć zero, zasięg dziesięć metrów, to tak samo standard. Te membranki, głośniczki w środku, czyli czterdzieści milimetrów. Pasmo przenoszenia dwadzieścia herców do dwudziestu kiloherców. Prąd wejściowy do ładowania pięć woltów jeden amper. Bateria czterysta miliamperogodzin. Tu jest teoretycznie napisane czas odtwarzania muzyki czternaście godzin na Bluetooth i siedem godzin Bluetooth plus y, aktywny y, A N C. Y, I czas ładowania około trzy godziny. Y, jeszcze piętnaście godzin z samą, z samym y, A N C, pewnie przez kabelek. Y, I to tyle, co tutaj mamy z danych.
Rotacja tutaj jest dziewięćdziesiąt stopni, czyli tak jak pokazywałem, o, w ten sposób można obracać słuchaweczki. Szkoda, że się nie składają. Powinny się składać. A, składają się, o, proszę bardzo. Składają się. Można sobie takie złożyć jeszcze. O. Klip, klip. Zatrzask mają. No i teraz to zobaczymy, czy się sparują z telefonem. A właśnie, no to bo tutaj jest w telefonie też pokazane. Sprawdzałem, jakie mają tutaj dane i, i zobaczymy, czy się sparują teraz. Czy są naładowane w ogóle. U, jaki mają plumkający dźwięk. Dobra. Dostępne urządzenia. O proszę, jak szybciutko się tutaj zezwól na dostęp do kontaktów, paruj. O, i już sparowane. siedemdziesiąt procent baterii przy wyjęciu z pudełka. Czyli tak jak powinno być, trzeba podładować troszkę. Kodek jest S B C automatycznie uruchomiony. No i zobaczymy, jak to, jak to gra w ogóle. Wrzucimy sobie jakiś Spotify pewnie. Gdzie tu mamy Spotify'a? Tu mamy Spotify'a. Bardzo fajne, bardzo fajne basy. Bardzo fajne basy są. To jest przy takiej muzyce hip-hopowo dance'owej. To tutaj mamy jeszcze jakiś rock byśmy włączyli. Hmm.
A P T.